Witam wszystkich. Dzisiaj dwa złote, dwa tysiące dwudziesty rok. Moneta bita na krążku bimetalicznym o średnicy dwadzieścia jeden i pięć dziesiątych milimetra, o wewnętrznym dwunastomilimetrowym rdzeniu z miedzioniklu i zewnętrznym pierścieniu z brązalu. Masie pięć i dwadzieścia jeden setnych grama z rantem gładkim. Według projektu Ewy Tyc-Karpińskiej. Moneta bita w mennicy państwowej. Rewers. Na tej stronie znajduje się centralnie na rdzeniu wypukła cyfra dwa, tło monety z wypukłym karbowaniem, poziomym z prawej i pionowej z lewej, w tle du-, duża płaska cyfra dwa. Z obu stron nominału wklęsłe gałązki, na samym dole na pierścieniu zewnętrzny napis złota. Monetka wyłapana z obiegu, ale w fajnym stanie. Mamy drugą stronę monetki, awers. W centralnym punkcie na zewnętrznym rdzeniu umieszczono godło orła w koronie, pod łapą orła z prawej strony znak mennicy, litery M W, na zewnętrznym pierścieniu z otokiem na zewnątrz i wewnątrz dookoła napis Rzeczpospolita Polska, a na samym dole rok bicia. Nakład trzydzieści trzy miliony pięćset dwadzieścia pięć tysięcy sztuk. Cena na popularnym portalu monetkę można kupić za cztery złote i pięćdziesiąt groszy. Dzięki za oglądanie, hej.